Pierwsze wypłaty tzw. czternastek zrealizujemy razem z emeryturami i rentami płatnymi na 25 sierpnia. Kolejne przelewy i przekazy pieniężne w postaci czternastek trafią do naszych klientów do 1, 5, 6, 10, 15 i 20 września. W przypadku świadczeń przedemerytalnych wypłata również nastąpi we wrześniu. Tak zwana czternastka to w tym roku około 1218 zł na rękę i taką pełną kwotę bonusowego świadczenia mogą otrzymać osoby, których podstawowa emerytura renta nie przekracza 2900 zł brutto. W przypadku wyższych świadczeń, ale nie wyższych niż 4188 zł i 44 grosze brutto, czternastka też przysługuje, przy czym w zmniejszonej kwocie zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. I najważniejsza sprawa, żeby otrzymać czternastkę, emeryci i renciści nie muszą robić absolutnie nic. Nie powinni składać żadnych wniosków do ZUS, ponieważ wypłata czternastek nastąpi z urzędu.